Trudna akcja Tatrzańskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. Śmierć trzech osób porwanych przez lawinę. W niedzielę 13 marca po godzinie 13 dyżurny ratownik TOPR otrzymał informację, że w rejonie Małej Koszystej w Dolinie Pańszczycy zeszła lawina, która porwała trzy osoby.
Na miejsce udaliśmy się bezpośrednio śmigłowcem, desant na linię, bo z powodu trudnych warunków, no głównie dużego wiatru, desant odbywał się przez zjazd na linię, już no, tuż przy lawinie. No niestety dopiero po godzinie czasu pierwsza osoba została trafiona sondą.
W akcji brało udział 20 ratowników i dwa psy. Poszukiwania utrudniała prawie dwumetrowa warstwa śniegu pokrywająca przysypanych turystów. Po kolejnych kilkunastu minutach odnaleziono pozostałe dwie osoby. Zostały one przetransportowane do zakopiańskiego szpitala.
Jedna osoba zmarła na miejscu pomimo akcji reanimacyjnej, natomiast dwie osoby dotarły do szpitala. W tej chwili trwa akcja reanimacyjna, kobieta, mężczyzna. Stan obu osób jest aktualnie krytyczny.
Mimo ofiarnej i długotrwającej reanimacji obie osoby zmarły. Na wycieczkę skiturową w rejon Małej Koszystej w sumie wybrało się 7 osób. Żadna z nich nie posiadała detektora lawinowego. Ratownicy TOPR przypominają.
Oprócz takich rzeczy jak detektor lawinowy, sonda i łopatka, no tutaj na pewno jest duża potrzebna wiedza, znajomość poruszania się w takim terenie, w ogóle w warunkach zimowych, bo samo posiadanie takiego sprzętu to też jakby nie rozwiązuje sytuacji. No tutaj trzeba trochę jakby mieć takiego pojęcia, intuicji jakby no, w poruszaniu się w terenie śnieżnym, zwłaszcza na stromszych stokach, umieć ocenić takie zagrożenie lawinowe.